No właśnie podniosłem taką tyczkę. Myślałem, że nagrywam, ale nie nagrywałem wcześniej. Już ją ruszyłem, to pokazuję. Taki dwunastak siadł. Stary, bo stary, ale jest, cieszy. O, i do kompletu, do zrzucika wychodzi jeszcze koziołek. Ale taki ciekawy. Grubasek fest. Krótki, gruby. No to nie najgorzej. Zrzucik pod dwa kilo. Stary, bo stary. No, roch mam jaki mam. Zawsze dobrze nie będzie. I fajne parostki. Piękny taki kurde grubasek. Patrzcie. I powoli już idę do auta. Chyba będzie tyle na dzisiaj. Jest ok. Dobra. No to hej. No i jeszcze tak na powrocie już wracam z gór. Trafiła się czaszeczka z bobra. O, boberek. Tak wygląda. O, od razu winowajca jest. Odchody wilka. No i taki to jest zbiór na dzisiaj. Proszę. Zrzucik, kozioł i boberek. Tak to wygląda dzisiejszy dzień. Kozioł mi się podoba. Taki grubasek krótki. No. Pozdrawiam, nie jest źle, hej.